Siemandero, vlog numer trzy. I dzisiaj kilka słów odnośnie motywacji do ćwiczeń i jak zrobić, aby nam się chciało. Tak więc lecimy z tematem. I teraz tak, yy, większość moich klientów pyta mi się zawsze o jedną rzecz. Mianowicie, jak ja to robię, że mi się chce trenować, że mogę robić treningi trzy, cztery w tygodniu i że robię to od kilku lat, cały czas, bez przerwy i jak to zrobić, żeby im się też chciało. Tak więc dzisiaj kilka słów odnośnie motywacji i technik, z których ja sam korzystam w moim treningu. Tak więc przechodzimy do punktu numer jeden. I jest to technika, która jest naprawdę potężna i która jest naprawdę, naprawdę mega dobra. A mowa tutaj o tym, aby motywować się bólem. I o co chodzi w tym, aby motywować się bólem? E, z reguły jest tak, że o wiele bardziej chcemy robić coś, jeśli na przykład może nam stać się coś złego. Jest to całkiem dobrze gdzieś tam udowodnione naukowo, że to działa. I u mnie było tak, że w momencie, kiedy zaczynałem trenować, mając tam około szesnaście lat, to po prostu byłem dzieciakiem, który był gruby, który miał z tego właśnie powodu nieprzyjemności, któremu dokuczali inni. I to był dla mnie ból, którego chciałem uniknąć. Stąd też, motywując się tego typu bólem, udało mi się utrzymać w miarę dobrą dietę, udało mi się ćwiczyć przez cały czas, gdzie potem z czasem udało mi się dość dużo schudnąć. I w tej chwili, yy, znaczy w tamtej chwili, kiedy byłem już dość mocno chudy, to kolejnym moim bólem było to, że jestem właśnie mały, chudy, słaby i że wszyscy są ogólnie ode mnie silniejsi. I właśnie to był mój kolejny ból, aby nie być słaby, aby być dużym, silnym i aby nie dać sobą pomiatać wśród innych ludzi. I po raz kolejny, motywując się właśnie bólem, zacząłem trenować ponownie, ćwiczyć, spać, regenerować się i tak dalej. I to gdzieś tam mnie doprowadziło do momentu, gdzie jestem teraz. A na chwilę obecną mam świadomość tego, że nie będę jakimś wybitnym sportowcem. Natomiast dla mnie teraz bólem jest to, że mając na przykład trzydzieści cztery lata, mogę być faktycznie niesprawny, mogą mnie co chwilę boleć plecy, mogę nie być w stanie iść na boisko z synem i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też ćwiczę po to, żeby być zdrowym, żeby być sprawnym, silnym, żeby czuć się dobrze, bo dosłownie przeraża mnie to, żebym mógł być takim, nie wiem, klocem, który ma wielki brzuch, który kończy każdy swój dzień z piwem w ręku i który mówi cały czas swojemu, nie wiem, synowi, że nie pójdzie z nim pograć w piłkę, bo nie ma siły, bo go bolą plecy, bo wszystko go boli i tak dalej. Tak więc technika, gdzie Motywujemy się bólem, jest naprawdę czymś potężnym i polecam sobie to na sobie sprawdzić. I technika numer dwa to pokonywanie samego siebie. Jest to coś, czego nauczyłem się od Rafała Mazura i chodzi o to, że zawsze w naszej głowie są dwa głosy. Głos taki dość cichy mówi nam o tym, że musimy coś zrobić, że warto się za siebie zabrać, że warto ćwiczyć i o siebie dbać. Natomiast ten drugi głos, który ogólnie z reguły jest dużo głośniejszy, to mówi nam: dobra, dzisiaj ma sensu, dzisiaj, dzisiaj mi się nie chce, zaczniemy od poniedziałku i tak już nie ma sensu, i tak sobie nie poradzę i tak dalej. I teraz sęk w tym, aby nauczyć się ten drugi głos po prostu minimalizować i aby szukać i cały czas gdzieś tam słuchać tego głosu pierwszego. I teraz jak możemy to zrobić? No i jako, że nie jestem żadnym coachem czy coachem takim rozwoju osobistego, to technika, którą używam, jest naprawdę prostacka, ale jest zarazem bardzo dobra. I osobiście w chwili, kiedy gdzieś tam w głowie słyszę głos, który mówi mi, że nie ma sensu, dzisiaj lepiej sobie odpuścić, lepiej tego nic zrobić, to po prostu mówię do tego głosu, żeby zamknął ryj, po czym idę i robię swoje. I teraz nie chodzi o to też, na przykład, żeby trenować czy ćwiczyć w ogóle bezmyślnie, tylko jeśli mamy jakiś plan, który jest sensowny, ale na przykład jest dzień, gdzie po prostu nam się nie do końca chce, to z reguły i tak idę i ten trening robię, bo w chwili, kiedy to odpuszczę, to potem będzie dzień przerwy, potem odpuszczę dzień kolejny, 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 bo tak często widzę, że dzieje się w przypadku ludzi, z którymi trenuję. Tak więc osobiście zawsze staram się wygrać z tym głosem, który mówi mi, że dzisiaj lepiej tego nie robić. I z tego, co widzę, to chodzi w tym wszystkim o to, aby udowadniać samemu sobie, że naprawdę mogę to zrobić, że mogę jakby wygrać z samym sobą. I tutaj przechodzimy płynnie do punktu numer trzy, bo ten punkt mówi nam o tym, żeby udowadniać coś tylko i wyłącznie sobie i aby porównywać się tylko i wyłącznie do siebie. Bo ogromna, naprawdę ogromna rzesza ludzi idzie na siłownię, czy idzie po dietę po to, aby udowodnić coś innym osobom, żeby pokazać kolegom, że mają większą łapę, czy koleżankom, że mają lepszy tyłek i tak dalej. Natomiast to, jak dla mnie, jest droga naprawdę zgubna i prowadzi donikąd.
Bo nawet jeśli uda Ci się komuś coś udowodnić, to ta osoba z reguły i tak za chwilę gdzieś tam w internecie wyszuka inną osobę, która jest od Ciebie lepsza i Cię do niej porówna. I wtedy cały czas, który poświęciłeś na to, żeby do tego momentu dojść, idzie w sumie na marne, bo w oczach tej osoby i tak jesteś cały czas gorszy. Natomiast ja, jeśli chodzi o mnie, to od dawna, choć też nie zawsze tak było, to już teraz od dawna porównuję się tylko i wyłącznie do siebie z wczoraj. Czyli dzisiaj dla mnie liczy się to, czy jestem troszkę lepszy niż na przykład byłem wczoraj, czy jestem dalej w treningu niż byłem wczoraj, czy jestem dalej w biznesie niż byłem wczoraj. Dzięki temu zawsze mam jakby obiektywne spojrzenie na to, czy idę do przodu, czy nie, bo faktem jest to, że na świecie jest ogromna liczba ludzi i zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie dalej od nas. Jeśli będziemy się z tym kimś porównywać, to będziemy z reguły w czarnej dupie. Natomiast jeśli porównuję się tylko i wyłącznie do siebie z kilku dni wcześniej, to wtedy mam naprawdę obiektywne spojrzenie na to, co się dzieje i wiem, czy realnie idę do przodu, czy jednak bardziej stoję w miejscu. Tak więc, jeśli już się chcecie porównywać, to tylko i wyłącznie do siebie, nie do kolegów, nie do koleżanek, a tym bardziej nie do pseudo-randomowych ludzi z Instagrama, których nawet nie znacie. Okej, to chyba tyle. Dobra, to będzie w tym vlogu wszystko. Jak mówiłem, nie jestem żadnym coachem, więc motywacja wychodzi mi ogólnie tak średnio i jakoś nie jestem tym zbytnio wybitnym jednostką. Natomiast sam z reguły właśnie nie potrzebuję filmów, nie potrzebuję jakichś haseł czy pseudo innych rzeczy po to, aby robić swoje, bo te trzy sposoby, o których Wam powiedziałem przed chwilą, naprawdę robią robotę i u mnie się od dawna sprawdzają i jakby nie patrzeć, trenuję sobie już kilka ładnych lat bez większych przerw, tak więc nie potrzeba jakichś super filmików, haseł, motywacji, pioseneczek czy jakichś innych bzdur, tylko po prostu trzeba wziąć jakby swoją postawę za pysk i robić swoje. W tym vlogu to wszystko. Dziękuję i pozdrawiam.